Na pierwszym nagraniu widzimy dwóch mężczyzn wchodzących do windy. Nic dziwnego, lecz na samym końcu nagrania widać dziwnie odzianą postać z opuszczoną głową w dół. W następnym nagraniu widzimy kobietę, która uchwyciła paranormalne działanie ducha w jej pokoju. Na następnym nagraniu rzekomo został uchwycony duch w tunelach.
Na tym nagraniu możemy zobaczyć bardzo silne działanie ducha bądź innego bytu, który był na tyle silny, aby przeciągnąć kobietę przez biuro. Na tym i ostatnim nagraniu widzimy dwie dziewczyny, które nie miały pojęcia, że są podglądane przez coś, ale przez co? Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, czyli końca filmu, to napisz komentarz, czy podobają Ci się takie filmy. A tymczasem życzę miłego wieczoru.